Normalnie do pompa teamu dołączam. Mam nadzieję, że isamu nie będzie mnie zmuszał do robienia tego bez zabezpieczenia. Normalnie wariaty, jak ja pompę mam z tego wszystkiego. <laughs> Ale pompa beka, lol, śmiechawka. Cofnę, nie? A łatwo. <clears throat> A. Hehe, X D. No to jest kurwa jakiś żart? Nie, to musi być kurwa jakiś żart. To naprawdę musi być jakiś pierdolony prank. Trafiłem wszystkim i takich już nie mogłem zajebać.
Czwarty level Nidale. Czemu mam czwarty level Nidale? Jaki odplay mechaniczny. Jak to było ruchanie, to wybaczamy. Stary. W ogóle... W ogóle ja, ja piszę do Arquela. No Krzysiu, idę, idę, idę dzisiaj na masaż tajski. A, a Krzysztof dał mi pierwszy tekst. Ale taki ze szpachlowankiem. Ja myślę, kurwa, Chris.
No, F. <laughs> Idźcie mi z tego mida, już kurwa naprawdę lepiej było, jak tu nikogo nie było. <laughs> O, Wolimbir w swojej akcji <laughs> pokazowej. Popisowa akcja Wolimbira tutaj. Trash też. Nie wiem, duet chyba. Duet, boski duet, Trash Wolimbir. Zajebioza. Dajcie mi ich kurwa, więcej takich drużyn. Insane. Yeah, man.
Jest Kha'Zix. Znaczy Gragas. No. No i to jest kurwa dżungler, który wykorzystuje to, że nie da się mnie zajebać. A my możemy ich bardzo, bardzo łatwo.
Czy isamu mi daje wodę? Nie. Powiedział mi, chcesz pić wodę? Płać. pięć złotych za każdą szklankę. Tak jest. No. A jak e, pójdę sobie do kibla i naleję sobie wody po cichaczu, to mnie później bije. <laughs> Tak było.
No! Pal się, pal się, pal się! Jest!
Jesteś A D carry czy jesteś A P mid?
Chcesz, żeby przecież... Dobra, wiesz, ile bije Kog'Maw?
A, a ile many zabiera W?
Bez W? czterdzieści.
Byś poczekał na to.
No zajebiście, ty se poczekaj, jeden dwa midzie.
Dobra, no nieważne. Ale powinieneś zostać. Nie wiem, czemu się popisujesz przy Mystic.
A, dobra, dobra. No dlatego ty grasz w Movie Star Riders, a ja nie. Bo ty byś został i padł na midzie na przykład teraz.
No i dobra, ostatni mecz gram z tobą.
Dobra, Interze jebany.
Jakiś pierdolony cwel ze mną gra.
No, zamknij pizdę tam.
Dobra.
Ciężka gra, najtrudniejsza na świecie. Patrz.
Ja pierdolę, jakiego flash odpierdoliłem. Mogłem to na luzie sto razy przeżyć. Nie wiem, chciałem zabić jeszcze tą sukę. A czemu ta nie tepuje? Preszot, pre, chuj ci do dupy. Czemu ona nie tepuje? Czy jakby ona tu stepowała gdziekolwiek, nawet do tego pinka jak Orianna tu wchodziła.
Nagle, nagle jeszcze dwie osoby wybiły brawo i cały, <laughs> cały, cały kurwa samolot bije brawo. Myślę, jakie to jest cringe. Potem, potem sobie, potem sobie wychodzę i wiecie, i się, się czekam sobie na bagaż na takich, takich krzesełkach. Byłem w Japonkach, nagle czuję, coś mnie kurwa smyra po paluszku. Co, myślę, coś mnie smyra po palcu, podrapię się. A tam taki kurwa skurwiel, taki skurwiel, karaluch jebany, na lotnisku, po palcu mi chodzi, to kurwa skoczyłem. Chciałem go trafić z nogi, ale był, szy- był szybki jebany, odskoczyłem. Tragedia.
Matchup, but it's what we mentioned again early on. You really don't want to trade too much as him. Oh!
Blue buff picked up by Jankos. Jankos isn't done. Red buff, he flashes forward into Trashy, goes under the tower. Red buff tick for first blood.
Nie trzeba nim kurwa kontrolować linii, nic. Po prostu kurwa wyskakuje trójząbek podświetlony kurwa nad człowiekiem i klikasz W w niego za pół H P. Naprawdę, Fizzem się tak gra. Chuj kurwa W. Ja pierdolę. Jeszcze kurwa to.
Quieres por culo. Nie no, boję się z tego.
<laughs> Quieres por culo.
What, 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 what does it mean? My, my view, viewers say something, tell, tell to them, Marquita Grande, quieres por culo.
That is a good question.
It means gay. Do you wanna anal sex?
Ah, he said that something nice. Yeah, he was right.
Xayoo. Bym, cyk, cyk, thank you for this game. Game, for this, for this easy game. Thank you for this game, for this easy, easy game. Thank you for this game, for this easy, easy game. Thank you for this game, for this easy, easy game.
Holy fuck.
Thank you for this game, for this easy, easy game. Thank you for this game, for this easy, easy game.
Co to miała być za gra? Splyce! Co to ma być? Co to za gra?
No to jest, to jest po prostu G G.
No, no nie, no gra tak naprawdę niegodna L C S-u moim zdaniem. No dwadzieścia cztery minuty, dwadzieścia siedem zabójstw H dwa K.
Pytanie, czy Splyce zagrało źle, czy H dwa K tak dobrze?
Znaczy, jak na moje, tutaj Splyce bardzo dużo ryzykowało. Ten draft był taki totalnie solo kolejkowy i wiesz, jeśli by Eliska tutaj zrobiła to samo co Graves, to myślę, że to poszłoby w drugą stronę, więc to jest bardzo...
No tak, no bo wtedy Akali mogłaby się... Co tam właśnie się wydarzyło?
No właśnie, wydawało mi się, że Jankos dał buziaka Febivenowi w czółko?
Ucałował? Czy ucałował swojego tutaj?
Albo mi się przywidziało. No nie jestem pewny.
O, tylko jednego. Trzeba intuje? Najprawdopodobniej. No i chuj z tego, że fiduję. Przynajmniej świetnie się bawię. Najważniejsza zabawa.
Remek, czy jak mam kotka przy niku, to jestem twoim kotkiem? Hiponie no Remigiuszu, super się bawiłem za każdym razem streama przez te trzy miesiące. Pozdrawiam.
Ej, kurwa mać! Zag jest zbugowany! Zag jest kurwa zbugowany! Zobaczcie sobie shota z tej akcji. A on się pokazał gdzieś kurwa tutaj. Jak skakał. No ja pierdolę, no. A to jest żałosne. Co? Co to było? Co? Co to było?
Akalinc, eko, Akalinc. No ja ci pokażę, kurwa, jak się intuje dopiero. Zobacz, tak się intuje właśnie. Pa. Tak się intuje, ziomuś, a nie jakieś przelewki. Go F F. I report, cały team. F F to win.
Ej, nie kupuj itemów, nie pierdolcie, że nie kupuj itemów. A kupiłem buta przynajmniej.
Nie mam many!
Zabij to zwierzę!
Coś ty odjebał!
Nie wiedziałem, że kurwa.
Po co ty ze mną szedłeś? Co?
Oj, typ ma nick Lo, Love Nataszku, jest z rosyjskiego, z rosyjskiej ligi. Jakiś typ zna, znalazł atencjuszkę i siebie zakochał, bo ponieważ... Ja bym sobie zro-, zro-, zrobił nick, nie wiem, kocham Arquela. Love Arquel. Love Nataszku. Ale odpierdala sześć zero, więc może.
Idąc do łazienki, miałem jabłko w buzi. I chciałem szybko zjeść. Jakoś tak się stało, że połknąłem zbyt duży kawałek. I kawałek zahaczył tam... Jakoś tak dziwnie zahaczył o gardło, żebym teraz napierdala i czuję taki totalny dyskomfort i dlatego też tak robię tak, <clears throat> a nie inaczej.
Jaki kurwa unskill jebany. Nara śmieciu jebany.